Dzień dobry. Czy kiedykolwiek poczułeś transformującą energię nowego świtu? Kiedy się budzimy, jesteśmy wezwani do otwarcia naszych serc na światło nadziei, jak przypomina nam Psalm dwadzieścia siedem jeden. Pan jest moim światłem i moim zbawieniem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to światło może zmienić twój dzień? Modlitwa poranna z Świętą Ritą przychodzi jak łagodny, boski powiew, prowadząc nas ku cudom, których tak bardzo pragnęliśmy. Wyobraź sobie, że każde słowo tej modlitwy staje się pewnym krokiem na twojej drodze wiary, sprawiając, że twoje prośby rozkwitają nawet w najtrudniejszych chwilach. Czy jesteś gotów, aby ta potężna modlitwa otoczyła twoją duszę i oświetliła twoją drogę? Pozwól, aby obecność świętej Rity wzmocniła twój duch i dała ci odwagę potrzebną do stawienia czoła wyzwaniom życia. O święta Rita, boskie światło, które oświetla ścieżki naszych dusz, przychodzę do Ciebie w tym świcie, szukając siły, jaką może dać tylko prawdziwa miłość. Niech Twoja interwencja otuli nas płaszczem pokoju, prowadząc nasze kroki z serenią i wiarą. W tej świętej chwili dziękuję za życie, które pulsuje w moim istnieniu i za każdy dzień, który się zaczyna. Niech nadzieja odrodzi się w moim sercu, tak jak słońce, które wschodzi na horyzoncie, przynosząc obietnicę nowego początku i szansę na cuda. Wołam o Twoją potężną ochronę, święta Rita, w obliczu trudności, które mnie otaczają. Niech Twoja święta obecność przemienia moje wyzwania w możliwości wzrostu, wzmacniając moją wiarę i pewność, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Oddaję Ci moje niepokoje i pragnienia, ufając, że Ty, która znasz ból człowieka, wstawisz się u Ojca za moimi prośbami. Niech każda łza, która spadnie, stanie się nasionem nadziei, rozkwitając w obfitych błogosławieństwach. Niech Twoja dobroć, święta Rita, zainspiruje we mnie hojność serca, zdolność do miłowania bez ograniczeń i łatwego przebaczania. Niech będę narzędziem pokoju, odzwierciedlając boskie światło, które emanuje z Twojego życia świętości. W ciągu tego dnia niech czuję Twoją obecność u mojego boku, prowadząc moje decyzje i oświetlając moje myśli. Niech każde moje działanie będzie świadectwem miłości Bożej. A na końcu niech mogę spojrzeć wstecz i zobaczyć drogę przebywaną z wiarą i wdzięcznością. Święta Rita, przez Twoją interwencję niech pilne cuda, o które wołam, zmanifestują się w moim życiu i w życiu tych, których kocham. Niech nadzieja odradza się w każdej chwili, a razem możemy celebrować wielkość życia i nieskończoną dobroć Pana. Amen.
Miłosierny Boże, dziękujemy za każdy nowy świt, który obdarza nas światłem nadziei. W każdym promieniu słońca czujemy odnowienie naszych sił i pewność, że zawsze jesteś przy naszym boku, prowadząc nasze kroki miłością. Święta Rita, orędowniczko rzeczy niemożliwych, podnosimy nasze głosy w uwielbieniu za Twoje błogosławieństwa, które przychodzą w chwilach rozpaczy. Twój przykład wiary i wytrwałości inspiruje nas do wierzenia, że nawet w najciemniejszych godzinach boskie światło może rozdzielić ciemności. Dziękujemy za małe, codzienne cuda, które często umykają naszej uwadze. Śpiew ptaków, o świcie, uśmiech przyjaciela i pojawiające się możliwości to znaki, że boska opatrzność nigdy nas nie opuszcza. Niech wdzięczność będzie naszą stałą, nawet w obliczu trudności. Uznajemy, że każde wyzwanie to okazja do nauki i wzrostu, a przez modlitwę znajdujemy siłę, by iść naprzód, ufając w Twoją miłość. Świętujemy transformacje, które zachodzą w naszym życiu, owoce naszej niezachwianej wiary w Ciebie. Z każdym cudem, który się manifestuje, nasza dusza unosi się w radości, przypominając nam o mocy modlitwy i nadziei w naszym sercu. Dziękujemy za ręce, które się wyciągają w pomocy i za serca, które otwierają się w współczuciu. Niech zawsze odzwierciedlamy miłość, którą otrzymaliśmy, przyczyniając się do budowy bardziej solidarnego i sprawiedliwego świata. Na koniec, Panie, chwalimy piękno stworzenia, gdzie każdy kwiat, każda gwiazda jest przypomnieniem Twojej wielkości. Niech nasze życie będzie pieśnią wdzięczności, żywym świadectwem Twojej miłości, która nas otacza i przekształca w każdej chwili. Drogi Boże, w tej chwili refleksji proszę o wstawiennictwo świętej Rity, aby oświetliła moją drogę zawodową. Niech znajdę możliwości wzrostu, a moje poświęcenie zostanie docenione, przekształcając wyzwania w osiągnięcia, które chwalą Twoje imię. W sferze zdrowia wołam o siłę i odnowienie. Niech każdy dzień będzie nową szansą na dbanie o moje ciało i umysł, dążąc do zdrowych nawyków i wewnętrznego pokoju, który tylko Ty możesz zapewnić. W kwestii relacji błagam o harmonię i zrozumienie. Niech potrafię pielęgnować szczere i trwałe więzi, ucząc się kochać i przebaczać, odzwierciedlając tym samym Twoją dobroć w każdej interakcji. Proszę także o ochronę i bezpieczeństwo mojej rodziny. Niech Pan zawsze będzie obecny, prowadząc nas w każdej decyzji i oddalając wszelkie zło, które mogłoby nas dotknąć. Kiedy samotność się pojawia, niech znajdę w Tobie towarzystwo i pocieszenie, których potrzebuję.
Pomóż mi dostrzec, że prawdziwa przyjaźń i miłość są w Twoich ramionach, gdzie zawsze mogę się schronić. W sferze finansowej szukam mądrości i rozeznania. Niech potrafię zarządzać moimi zasobami z odpowiedzialnością i wdzięcznością, pamiętając, że każde błogosławieństwo pochodzi od Ciebie i powinno być dzielone z hojnym sercem. Na koniec, niech każdego dnia zobowiązuję się żyć bliżej Ciebie, szukając Twojej miłości we wszystkim, co robię. Niech światło Twojej obecności kieruje moimi krokami, a ja mogę być narzędziem pokoju i miłości w życiu tych, którzy mnie otaczają. Drodzy bracia i siostry, dziękuję z całego serca, że jesteście tutaj, łącząc swoje intencje i wiarę w tej potężnej modlitwie z świętą Ritą. Niech każdy z was nadal szuka obecności Boga w każdej chwili dnia, ufając Jego obietnicom i cudom. Pamiętajcie, że modlitwa jest światłem, które oświetla naszą drogę. Zapraszam was do utrzymania tej więzi przy życiu, zawsze reflektując i modląc się. Niech pokój i nadzieja będą z wami. Niech Bóg błogosławi cię dzisiaj i zawsze. Amen.